Cześć, mam na imię Kasia i zaśpiewam Brat w kąpieli. Chlapu, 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 chlap, chlap. W wannie kąpie się mój brat chlap. Zamiast lizać słodkie lody, liże mydło razem z wodą. Leży sobie w morskiej piance, tak jak w kremie na śmietance. I jak większość niemowlaków jest badaczem różnych smaków. Więc na przykład swym języczkiem bada z pasją mydelniczkę. Konsystencję baniek z piany kolorowych i mydlanych. Starą mikę z morskiej trawy i kaczuszkę do zabawy, no a jego cztery ząbki wysysają wodę z gąbki. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. W TV twierdzi super niania, drodzy Państwo, jestem zdania, że niemowlak w normie zdrowy liże w celach naukowych. W jego wieku to normalne, dla rozwoju idealne. Podam jeden przykład, może maca w wannie, redaktorze. Więc na przykład swym języczkiem bada z pasją mydelniczka. Konsystencję baniek z piany kolorowych i mydlanych. Starą minkę z morskiej trawy i kaczuszkę do zabawy, no a jego cztery ząbki wysysają wodę z gąbki. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Woła mama, wyłącz nianie, chodź zobaczysz brata w pianie. Jak języczkiem swym maleńkim spadał prawie pół łazienki, pół wanienki, pół muszelki i bąbelki i kafelki. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
La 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 la.